O, i teraz tak patrz, żebyś go widziała.
No, już chodzi.
No patrz, patrz.
No, dobra, niech się czołga pomału, sam.
No chodź, chodź.
Pomóż mu tylko trochę najwyżej.
Nie.
Czekaj, on się za spodnie złapie. Zobaczysz, zobaczysz, że się złapie za spodnie.
No, chodź, kochanie.
No a teraz go mama zainteresowała. Zobaczysz, że się złapie za spodnie. No, czekaj, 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 czekaj.
No, Symoniu.
Czekaj, ja usiądę tu, żeby się w razie nie ranił. To zostaw ten aparat.
Dobrze, dobrze. No dobrze nagrywa, mama da.
Tego chcę nagrać.
A to nagrywa się?
Tak. Chciałam nagrywać, jak on chodzi, wiesz?
A to ona się no nagrywało.
O, teraz, tak, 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 czekaj, czekaj.
Ojej, znalazła się operatorka.
Bo jeszcze nie chodził. Nie umiem, no, że będzie trochę źle, ale... Widać, jak portala idzie, widać, jak portala idzie.
No jak Jak moja myszka. A kiedy się będę puszczał?
Ojej, jak fajnie zasuwa.
Mama się jeszcze poczeka.
Jak dorosnę, jak przyjdzie czas.
Tylko żeby mama szybko nie została babcią. No chodź.
Się puszczę, nawet matka nie będzie wiedziała kiedy, no nie?
No.
Krzysiu! Krzysio!
Myszko w tą stronę teraz. No ale ci się podoba, chyba weźmiemy babci tą wersalkę do domu, co?
Dobra, stawiam na razie, wyłączam.
Naciśniesz.